Siema widzowie, witam oglądających, witam w drugim odcinku. Kontynuujemy naszą przygodę jako trener drużyny Wielkie Walenie. Ostatnio wygraliśmy, pamiętam, pierwszy mecz w turnieju. Mamy statystyki, jak mówiłem w pierwszym odcinku, można wszystko zobaczyć. Win ratio, ile razy kto go pikował, ile razy banował. No jak na razie się wydaje, że Warriory są najsilniejsze. O, tutaj to tak średnio. Do tego tego nie bierzemy. No i co, nie ma na razie co zrobić. Tu jeszcze czekamy, aż się nam zrekrutuje kolejny zawodnik. Lecimy od razu do kolejnej rundy turnieju. Fajny mamy skład, takie same wyróżniające się postacie. Mamy staruszka, który ma ksywę Kid, Niemca, który wygląda jak prawdziwy Aryjczyk, no i naszego Michiego, Wiedźmina, który jest zajebisty i będzie nam kierował. Tym razem gramy na aktywne Albatrosy. O kurwa. No, może być ciężko, bo gramy na Fakera, ale Michi jest w formie, to może mu się uda, zobaczymy. Kurwa, Faker w drugiej rundzie, szybko. Oni banują pierwsi, zobaczymy. Nie wiem, czemu akurat to zbanowali, ale dobra. Czym gra Faker? Oni pikują pierwsi, to jest problem. Ale bym zbanował Fightera. Liczymy na to, że na nie wezmą Knighta. Dobrze, nie wzięli Knighta. Bierzemy my w takim razie. I co weźmie Faker? Ninja wziął. I teraz tak, wzięli zabójcę. Archer jest wolny, ale nie chcę grać Archerem na zabójcę, więc weźmiemy Monka, czyli supporta. I tak się okazuje. I Michi też umie nim grać, więc powinno być spoko. Może nam trochę zabraknąć obrażeń, ale mam nadzieję, że przetrzymamy. <clears throat> Które dopiero wróciłem z dworu, być może wam... Może słuchać, że mam katar jeszcze. Ale może zaraz mi przejdzie, zobaczymy. Dobrze. Jeden już leży. Kurde, Faker się trzyma mocno tam. No i zajebał nam naszego tanka. Tej Faker jeszcze nie upadł, nie razu chyba. Teraz dopiero upadł. Ale twardy jest, twardy. Oj, ciężko to wygląda, wam powiem. Oj, w chuj, bardzo ciężko. 5-3 dla Albatrosów w pierwszej rundzie, 5-4. Nie no, tego ninja trzeba banować. Bo ciężko w chuj jest. Dobra, wróciliśmy, tylko oni teraz są... Oj chuj, już po powrocie. Ciężko to wygląda, chyba przegramy. Chociaż, może ninja upadnie? Dawaj, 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 jest! Mamy overtime, mamy remis. Kurde! Niestety nasz Aryjczyk padł jako pierwszy, zresztą było bardzo blisko. No i pierwszą rundę przegrywamy, ale no mają Fakera w teamie, więc nie ma się co dziwić. Trzeba się poprawić drugiej i wracamy do gry. No, powiedzmy, że ma rację. Mówi, że nie mieliśmy szczęścia w tej rundzie. Ja się z nim zgodzę nawet. Bo było bardzo blisko, chociaż początek gry trochę popsuliśmy, ale może wrócimy. Nie robimy żadnych zmian. Michi jest w formie podobno, tak pokazuje strzałka. Spice jest bez formy. Dobra, banujemy tego ninja jebanego, bo on wszystko zawsze psuje.
Dobra, pierwszego biorę łucznika, bo to jest jedyny sensowny DPS w tej chwili. A tanków do wyboru mamy kilka, więc... O. Idziemy naszym klasycznym teamem. No oni teraz poszli tak jak my w poprzedniej rundzie podobnie. Też bardzo tankowato. To jeszcze ich zamienimy. Więc nie będą mieli raczej obrażeń, żeby nam naszego Knighta Kranisia zajebać. I w tym czasie Michi będzie ich walił z dystansu. Tak jest przynajmniej założenie taktyczne. Zobaczymy, jak się sprawdzi podczas gry. Kurde, zapomniałem, że Monk leczy, ale i tak wygląda to dobrze. No. Padł jako pierwszy, się wyleczył. Tank jeszcze chwilę wytrzyma. Dawaj Michi, dobrze, Michi uwalił kolejnego i teraz tank będzie tankował. Przyjął agro. Nie, wygląda to dobrze, wygląda to bardzo dobrze. O, jeszcze nasz R odpalił w idealnym momencie, zajebiście, zajebiście. Dawaj drużyno. O, ten też odpalił R, ale nic mu to nie dało zupełnie. Dwie erki u nich poszły. Widziałem to po tarczy. Dawaj Michi, jesteś szybszy od nich, umiesz klikać. 5-2, nie no, to ta runda jest totalnie pod naszą kontrolą. Wszystko poszło zgodnie z planem. Chociaż, chociaż. Dawaj Michi, utrzymaj się, nie mają damage'a, dobrze. Dobra, wygraliśmy pierwszą rundę. Brawo drużyno, brawo drużyno. Dobra, mamy remisik, co teraz nam powie? No, Kraniś mówi, że podobno dobrze mu poszło tym Knightem. Było solidnie, było solidnie. No i co, kurwa, ja go pochwaliłem, się nic tego nie cieszy. Zaraz Spice wchodzi, kurwa, nie wkurwiaj mnie. Dobra, lecimy, bo to jest Faker, jednak trzeba się skupić, nie wolno wyzywać swoich zawodników. Ogólnie zauważyłem, że za mało patrzę trochę w kamerkę. Staram się o tym myśleć, staram się coraz częściej to robić, ale wiadomo, dopiero zaczynam. Jeszcze jest wiele błędów. Czemu oni budują jakieś bany z dupy? Faker jest dobry, ale ich trener jakieś bany z pizdy daje. Dobra, banujemy ninja typowo. No najbardziej nam przeszkadza. Coś mi tu wibruje na ręce, jebać. Dobra, do wyboru jest dwóch sensownych tanków, ewentualnie jeszcze jest ten, więc go nie zabiorą. Znowu bierzemy łucznika, bo to jest jedyny sensowny DPS, tak samo jak w poprzedniej rundzie. I znowu tak samo? Dobra, poprzednio wygraliśmy, teraz myślę, że też wygramy. Się niczego nie nauczyli. To tylko spopniemy nam zawodników. Dobra, decydująca runda. Czy wygramy drugą rundę ligową, czy też nie? Jak na razie to wygląda dobrze. A nie, teraz się zamienili, bo poprzedniej pamiętam Faker grał na Monku. Do którego nie miał, którym nie miał niby grać. A teraz gra na czymś, czym umie, więc może być trochę ciężej. Ale radzimy sobie dobrze. Ten zmarnował R-kę, bo tylko na siebie dał tarczę.
To nasz walił dużo dipsa. RK Fakera lepsza, ale i tak nic im to nie dało. Niestety Kranisz zaraz padnie, bo już mam OAP. Michi przytrzyma do czasu, aż to się pojawi, czy nie? Nie, fake, Marek go dobił, Marek go dobił. To dziwo, nasz tank ma więcej killi niż nasz DPS, ale zaraz to się może zmieni. Nie. 4-2-0, lecimy z tematem, kurwa. No już się skończyło.
2-0, lecimy z tematem.
Git, druga runda dla nas, wygraliśmy meczyk. Jak tam tabela? Broken Buffaloes też wygrali, jak widać. A za to tutaj było parę przegranych, także trochę się pozmieniało. Pierwsza dwójka to taka sama, to się trochę pozmieniało. Koty i nietoperze wyszły wyżej, za to kapitan nowy i wielbłądy spadły. Tutaj podobnie dostaliśmy nagrodę za ten mecz. Ktoś wbił jakiś level. Kranik jest bardzo blisko. Nie, nikt nie wbił levela niestety, ale myślę, że po kolejnym meczu coś się zmieni. O, rekrutacja. Kogo nam znalazło? Blan. Też mnie nie przekonuje ten Blan. Szukamy dalej. Mamy pieniądze, stać nas. Szukamy gwiazdy, szukamy naszego fakera. Na razie Michi dobrze grał, ale no nie podobało mi się, że jako ADC, w sensie jako DPS, w tamtym meczyku trochę mało tego damage'a zrobił. Dobra, nie mam tu nic do roboty więcej, na razie lecimy dalej. Trzecia runda, trzeci mecz. Z kim teraz zagramy? Kamele, kamele. One były, pamiętam, na czwarte? Albo trzecie? Nie. Nie, one teraz spadły. Chuj wie zresztą. Mam wczesnego Alzheimera, mogę nie pamiętać. Łe, Spice w ogóle bez formy, jak mu zleciało. Michi też niestety spadł. Oni aż dwóch typków, co gra zabójcą. Wiadomo, kogo banujemy. Już na starcie, nawet nie się musimy zastanawiać. Teraz na razie ta gierka się może wydaje trochę nudna, bo jest trochę mało roboty. Tylko dwóch na dwóch jest. Ale potem jak będzie więcej graczy, będzie więcej banów, więcej pików, więcej kminienia, więcej postaci, wszystko będzie więcej. Więcej, lepiej, zajebiściej. Dobra, banujemy. Oczywiście ninja. Kurwa, tak na niego patrzyłem właśnie, tak się bałem, że go wezmą. Dwóch fajnych tanków nam zabrali i co by tu teraz zrobić? Kranisz niczym nie umie za bardzo grać. Bierzemy Monka czy Archera? Monka i Archera, <laughs> kurwa, bierzemy. Jeszcze myślałem nad tym. A, właśnie oni go wzięli. Dobra, mam nadzieję, że Michi jakoś to wykieruje. Ale no, niestety Kranik nie umie grać tym Monkiem, więc może być ciężko, ale zobaczymy. Się leczy, trochę wytrzymały jest, może tam coś przytankuje. Lecz się, dobrze. Tam dwa ciosy więcej może, ale czemu zmieniasz agro, kurwa? Michi, ogarnij. Nie zmieniaj agro, jak są do dobicia.
Nie, no. Ale nas skontrował ładnie ten sneaky. Nasz Erki nie zdążył do końca odpalić i już tamten zerkował i go zajebał. Więc nasze Erki trochę się zwastowały. Nie podchodź tak blisko, dobrze. Dobra, jakoś gramy na remis jak na razie. No jest ciężko, jest ciężko. Ten śledczak ma full HP. Nie no, trolują ci zawodnicy. Co ty kręcisz, odpierdalasz, kurwa. Dobra, trzymaj, jesteśmy pod naszą jakby bazą, pod naszym respem. Dobicie go, dobicie go, dobrze, dobrze, ej. W końcu zaczęli grać, w końcu się ogarnęli. Wystarczyło na nich trochę pokrzyczeć. Dobra, jakimś cudem wygraliśmy pierwszą rundę, ale było ciężko w chuj. Jak sterowali nasi w pewnym momencie, to się już przestraszyłem, że mecz jest sprzedany. Jak przez Chińczyków w polskiej lidze kiedyś, pewnego czasu. Kto ogląda polską ligę Lola, oglądał, bo teraz się zmienia właściciel, to wie, o czym mówię. Dobra, Mici, co ty tam gadasz? Tej chyba mnie słyszał, bo mówi, że postara się lepiej Ultimate'a zagrać w kolejnej grze. A ja właśnie go zwyzywałem, że ten Ultimate był chujowy trochę. Więc Mici dobrze kmini, dobrze kmini. Słucha się naszego szefa. Dobra, to o to chodzi właśnie. Mici tak trzymać, kurwa. O, się ucieszył, dobra odpowiedź. Myślę, że znowu zbanujemy tego zabójcę, bo on nam najbardziej przeszkadza. Ale teraz my wybieramy jako pierwsi, więc będziemy sobie mogli piknąć tanka szybciej niż oni. Zależy, co zbanują jeszcze. Zbanowali oczywiście tanka. No to bierzemy fightera. Też jest taki dobry tank, taki bardziej kontrolny, ma bardziej takie skille pod kontrolę tłumu, tak zwane CC. No a tutaj typowo zagramy sobie Archerem. Trochę inny skład niż zazwyczaj, ale mam nadzieję, że sobie poradzimy. I zobaczmy. Widzicie, tutaj właśnie ich przystawia ten warrior nasz. Oj. Mici długo nie wytrzyma z tym, chociaż nie, ładnie, ładnie go bije, ładnie go bije. Mici tam ładne uniki wali. Dobrze klika, dobrze klika. Za to mu płacę w końcu, że dobrze klikał. To ja go znalazłem w gimnazjum. Jak grał turniej klasowy. W trzeciej C wygrał kurwa turniej i go wzięliśmy do drużyny, no. I widać, to był dobry wybór. Nie no, ale pogrom, 6-2 ich rozpierdalamy. Co się dzieje tej? No teraz R-kę włączył, to ciężko ich zabić. Dawaj Mici, klikaj to, klikaj to, klikaj to, kurwa. Dobrze, ten patent teraz padnie na dwa strzały. Raz, dwa, na trzy, dobra. Sorry za mikro.
Dobra, kolejny meczek jest nasz, kolejny meczek wygrany, zajebiście. No dobrze sobie radzimy, mimo że pierwsza runda była ciężka, to wygraliśmy. W drugiej rundzie totalny rozpierdol. O, i tutaj się też podziało znowu. Ktoś? Buffaloes w końcu przegrali. Na Angry Anchors, którzy są na przedostatnim miejscu, także ciekawe. Musiało tam coś się zdarzyć, może zmiana trenera, jakiś zawodnik może doszedł, chociaż teraz nie mógł, bo jest... nie ma okienka. W tym tygodniu tym razem zbanowany jest Knight. O, i meta. Zajebista ta meta, bo to pokazują, że Archer kontruje Swordmana, a tutaj, że Swordman kontruje Archera, kurwa. Ciekawe. Tutaj synergie najlepsze. Swordman plus Archer albo Swordman plus Monk. No, magiem tylko raz zagrali w tej gierce przeciwko nam. Jak widzimy, głównie Warriorami, ale jest na razie najwięcej. Ale sporo grali nawet widzę tym. Ninjas. Mało go banowali widocznie. Bo jest tylko jeden asasyn jak na razie w tej gierce. O, możemy sobie teraz ulepszać jakieś tam budynki, powiedzmy. To nam... Najpierw bym zrobił to, bo to nam pozwoli dodatkowy punkt w treningu przydzielić. Będą szybciej się rozwijać nasi zawodnicy. Tu bym mógł pomyśleć nad nim też, żeby kolejnego czempiona sobie trenował, ale na razie chyba mi się wydaje nie. Czekamy, aż będzie jakiś inny nowy gracz. I jego będziemy bardziej trenować. Spice. Wal w tego Monka. Marin mocno się podszkolił, chyba mu staty skoczyły, tu widzę po strzałkach. No i ty, tego Maidena. Dobra, dobra, no i co, wszystko zrobione. Lecimy do kolejnego meczu, czwarta runda. Teraz gramy z nietoperzami, oni byli długo się utrzymywali w czołówce, także to może być ciężki mecz. Ale myślę, że ogarniemy. Marin Kid sprzątają kible w chacie. No Kit się tylko do tego nadaje. Tu jakiś widziałem fan baców, mówi, że są najsilniejsi. No zaraz się przekonamy, kurwa. Nie no, Mici bez formy. Ale za to nasz Niemiec tutaj się... Mata. Nie wiedziałem, że przecież myślałem, że on rapuje, a to gra w esport nagle. Pato inteligencja. No to teraz trzeba będzie bardziej pokminić, co banujemy. Oni mają pierwszy wybór, to może nam sporo utrudnić. Dlatego banuję ninja. W drugiej rundzie spróbuję zrobić tak, że zbanuję wszystkich jakby frontline, cały frontline zbanujemy. I puścimy ninja, bo wtedy będą musieli i tak wybrać kogoś, co jest na tył. No to wyjaśnia, jak będzie kolejna runda, bo na razie... Kurde, no jest problem. Bo jedyny DPS, jaki tam został, to Pyro, a on jest taki chujowy lekko, ale no trzeba jednak go wziąć, no. Coś mi się wydaje, że ta pierwsza runda może być wjebana, ale no... Blue Side strong.
A i nie padł ten Archer. Kurwa. Dobra, Michi. Ale ta RK taka z pizdy, no. Ale ich dobra za to. Dobra, ta RK mogła być lepsza, ale on od razu DPS rozwalił. Nie, nasi trolują w chuj w tych grach ostatnich. Jakieś erki z pizdy totalnie. Co tu się dzieje tej? Tutaj możemy się poddać i myśleć nad tą opcją, ale no... Nasi walczą, dajmy im jeszcze powalczyć, może coś się zmieni, ale... <clears throat> Nie jest kurwa kolorowo. Nie, przejebane. Już nie wygramy niestety. Pierwsza runda dla Baców. Dobrze, dobrze pograli tym. Archera nam zajebali, no. W sumie mogłem go brać, a wtedy byśmy byli bez tanka, tak czy inaczej. Za mało jest postaci, żeby takie bany z pizdy były. Za mało postaci jest po prostu, no. Przegraliśmy przez Michiego. Bądź pewny siebie, Michi. Będzie lepiej. Jeżeli jest bez formy, to co widzieliśmy. I się przełożyło niestety. Ta strzałka wszystko pokazuje. Dobra, gramy, gramy, gramy. Nie ma to się poddawać, jeszcze jest... Dwie rundy do ugrania są jeszcze. Jazda, panowie. Teraz my banujemy piersi. Zbanujemy fightera. Kurwa, no ja chciałem zbanować. I teraz co? No, no bierzemy DPS-a. A z tanków będzie do wyboru dwóch. Czyli bierzemy Monka, dobrze. Ale zamienimy ich, wolę, żeby jednak Michi grał naszym DPS-em, już jest bez formy. U nich jest support i warrior. Mata. Nie wiem, czemu mnie ta nazwa rozpierdala, ale... Lecz się tym szamanem, dobrze, kurwa. On tam to się za bardzo leczy, no. Mocna jest, ale no. Nie pod nasz styl, nie pod nasz styl gry. Czemu nikt jej nie dobije do chuja? Co to jest za fokus z dupy? I co to jest za RK? Znowu RK! Trzeci raz w trzecim meczu, kurwa, RK z pizdy jakaś. Ja jestem lekko wkurwiony na naszych zawodników. Co to było za RK znowu? No ja pierdolę, to cię odpierdala. Nasi trolują. Mecz sprzedany, kurwa. Kolejny.
Kto im zapłacił? Na pewno nie ja, bo mnie nie stać. Wygrali jakimś cudem, ale ten mecz był tak, kurwa, bliski, bliski. Jakśmy to łatwo wygrać, mieliśmy dobry team comp. One się odpierdalają, no. Te ulty jakieś takie, nie wiem. Zgadzam się. Chujowo grasz i tyle, no. Nie masz konfidencji, w sensie. A, się ucieszył, że go zjebałem. Ej, elegancko, kurwa. Czasami trzeba po łbie podać. Teraz trzeba się zastanowić, jakby to... Bo pierwszą rundę przejebaliśmy przez piki bany głównie. Trzeba teraz coś się poprawić i... Tu chwilę pomyślę, chwilę mi to zajmie. A jak oni pikują pierwsi, jak wezmą Archera, to my weźmiemy... Co? Pyro znowu i znowu skończymy w piździe. Ale jest więcej tanków do wzięcia. Dobra, banuję Archera. Nie chcę na niego grać. Swordman. To my sobie weźmiemy Fightera. Monka. Ja chciałem Monka, ale... Dobra, to będzie ryzyk, ale bierzemy supporta, bierzemy Shrine'a. Michi musi ogarnąć. Dobra, runda o wszystko, panowie. Tym razem dobre ulty mają być. Brakuje nam DPS-a, kurwa. Nie ma damage'a, nie ma damage'a w ogóle. Ona spadnie na dwa strzały. No i padła, no i jest 2-0 już. W pizdę. Dobra RK, dobra RK! Nie no, taka średnia, mogła być lepsza. Ten jak ugrał R-ką, patrzcie to tarczę jaką dostał. Ale dobra, tego zabiliśmy, tylko że dużo później niż powinniśmy. Bardzo bliski mecz, ale czas się kończy. Wstawaj, Michi! Zabijcie, zabijcie, musicie zabić! Nie ma czasu, wal! Nie! No niestety. Pierwszy mecz przegraliśmy. Pierwszy w historii, ale... Nadal na pierwszym miejscu, ale Buffalo się z nami zrównali już. No było ciężko, było ciężko. I co? I tą porażką... Albo jeszcze zobaczymy tutaj... Aliez. Nie, no nie podobają mi się, nie czuję tych zawodników. Może był dobry, nie wiem. Wyjebany mam, ja go nie chcę. Dobra, widzowie. Ostatni mecz przegraliśmy, więc ten odcinek kończymy porażką. Ponownie dzięki za oglądanie. Powtarzam, dopiero się uczę nagrywać. Mam nadzieję, że jednak się podobało. Jak nie, to zostawcie jakiś komentarz, co było chujowo, co było dobrze. Będę bardzo wdzięczny. Zostawcie też lajka, subika. Też będę wdzięczny. No i co? I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Następnym razem. Nara.